Czy Chabad przejmuje władzę w Polsce, a politycy słuchają rabinów? Czy Ukropolin to zaktualizowana wersja Judeopolonii? Jak zostaliśmy sługami Ukrainy? To już nie teorie spiskowe. Więcej dowiesz się z szokującej książki Krzysztofa Balińskiego.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. W minioną niedzielę w wielu kościołach w całej Polsce zanoszono intencje i proszono wiernych o modlitwy w intencji dwóch biskupów, na których trwa teraz nagonka. Nagonka szczególnie obrzydliwa, bo nagonka, do której starają się polskie władze zaangażować nawet Watykan. I dwaj polscy biskupi, no teraz przez przypadek w zasadzie, stali się takimi modelowymi obrońcami wolności religijnej. Ta sprawa, która teraz jest jedną z najgłośniejszych spraw w Polsce, jest trochę bardziej skomplikowana i spróbujmy odłożyć emocje i spojrzeć na tą sprawę oczami polskiego patrioty. Rzecz dotyczy dwóch biskupów, biskupa Antoniego Długosza i biskupa Wiesława Meringa. Biskup Antoni Długosz w trakcie swojej homilii poparł obrońców granic. Mówił o tym, że modlimy się dzisiaj za obrońców granic, za wszystkich ludzi dobrej woli, którzy chronią Polski. To poszło w eter i zostało odczytane jako poparcie Kościoła dla ruchu obrony granic Roberta Bąkiewicza. Zostało odczytane niesłusznie jako poparcie episkopatu, bo biskup Antoni Długosz wyrażał się w tej sprawie we własnym imieniu, jako biskup Antoni Długosz, który jest obywatelem i też ma przecież prawo powiedzieć swoje zdanie, a że ma do tego ambonę, no to takie jest życie. No, jeden ma radio, drugi ma telewizję, a biskup ma ambonę i każdy ze swoich narzędzi korzysta. Z kolei biskup Mering stwierdził coś takiego, że rządzą nami ci, którzy oficjalnie określają się, że są Niemcami, no i to wywołało wielki szok. Radek Sikorski przy pomocy swoich umyślnych doniósł na dwóch biskupów do Watykanu, domagając się dla nich jakichś tam sankcji. I dlatego ja mówię, trzeba odłożyć emocje i spróbować spojrzeć na to na chłodno, okiem polskiego patrioty. Trzeba zacząć od tego, że biskup Mering niestety nie jest postacią kryształowo czystą. On był kapusiem Służby Bezpieczeństwa w latach 80. Już nie pamiętam, jaki miał pseudonim, ale to nie jest w tym momencie ważne. Drugą rzecz paskudną, którą zrobił biskup Mering, to zakazał publicznej działalności arcybiskupowi Janowi Pawłowi Lendze, który jest przecież wielkim i wspaniałym obrońcą wiary i katolickiej tradycji. No więc biskup Mering zdecydowanie nie jest człowiekiem o życiorysie, który mógłby dawać przykład Polakom, ale w tej akurat sprawie ksiądz biskup Mering postąpił słusznie, bo potępił rząd, który jest jawnie antypolski. Biskup Długosz też potępił, czy może nie potępił, ale Poparł tych, którzy w wojnie o Polskę, bo tam gdzieś tam w tych granicach się toczy wojna o Polskę, poparł tych, którzy są po właściwej stronie. To pokazuje, że ten episkopat, który no, ma teraz swoje problemy, który składa się w większości z hierarchów wyznających kult Nowego Świętego, czyli Świętego Spokoju, jednak nie ma samych takich właśnie leni i gamoniów, ale że są tam też ludzie, którzy w trudnych momentach potrafią wypowiedzieć się, stanąć po właściwej stronie i zabrać głos tak, jak tego wymaga powaga Kościoła. To jest pierwsza kwestia, także trzeba, pamiętając o paskudnych uczynkach z przeszłości księdza biskupa Meringa, w tej akurat kwestii trzeba go poprzeć. No, nie jest to postać kryształowa, ale historia pokazuje, że my mamy niewielu bohaterów kryształowych i trzeba popierać urzędników, dostojników kościelnych, jak robią źle, a mieć do nich pretensje, jak robią głupoty. I tutaj akurat, jeżeli biskup Mering, no, o życiorysie niezbyt przyjemnym i niezbyt pięknym, krytykuje antypolski rząd, no to trzeba biskupa Meringa poprzeć. Samo donosicielstwo, ten donos, który Radek Sikorski złożył, to jest rzecz obrzydliwa. To pokazuje, jak strasznego formatu intelektualnego i moralnego ludzie rządzą Polską, bo tego się przecież nie załatwia w taki sposób. No, sprawa została nagłośniona, więc ośmieszyła się polska dyplomacja, ośmieszył się sam Sikorski, ośmieszyli polskie państwo, prawda? No bo przedstawili Polskę w takim świetle, że tutaj to nie wiem, co oni chcieli powiedzieć, że tutaj to się rząd się nie zgadza na to, żeby biskupi, członkowie episkopatu wyrażali swoje zdanie. No przecież idiotyzm zupełny. W państwie demokratycznym, na tym przecież polega demokracja w swojej istocie, to każdy może mówić to, co uważa za stosowne i właśnie piękną taką ideą demokracji było stworzenie równości, prawda, stworzenie tam każdemu prawa do ekspresji własnych poglądów. No więc jeżeli mamy do czynienia z partią demokratyczną, a za taką chce się uważać Platforma Sikorskiego i Tuska, no to nie powinna reagować na takie rzeczy w sposób totalitarny. No powinna to przyjąć do wiadomości i tyle. Więc ta intryga, którą tutaj Sikorski rozkręcił, no pokazuje żałosny poziom i jego samego, i polskiej dyplomacji, i w ogóle klasy politycznej rządzącą Polską. No to Sikorski się tutaj zachował jak taki malutki szmalcownik, jak taki donosicielek, prawda, kapuś z piaskownicy, co to podniesie nogę, obszcza tam kogoś i jeszcze się przy tym wszystkim uśmiecha, nie wiedząc, że po tym, co zrobił, to bardzo długo trzeba będzie wietrzyć. Tu zresztą chyba jeszcze dało o sobie znać to legendarne ego Radka Sikorskiego, to znaczy on nie przyjął, znaczy pewnie nie zdaje sobie sprawy z tego, że papież ma poważniejsze rzeczy na głowie, niż zajmować się jego donosami skandalicznymi zupełnie i gówniarskimi na dwóch polskich arcybiskupów. Ja uważam, że Sikorski, no nie, może on był pod wpływem narkotyków, bo przecież to narkoman jest i kokainiarz, od wielu lat się wspomaga Więc być może akurat przedawkował i zrobił taką głupotę. Dziwię się szczerze mówiąc też dyplomatom, których wysłał do Watykanu, którzy przecież normalny dyplomata, dostając taką misję, to by puknął się w głowę i powiedział: szefie, no przecież to jest pomysł bez sensu, bo nic nie ugramy. Jak sprawa wyjdzie, to się tylko ośmieszymy, ale może właśnie Radkowi Sikorskiemu chodziło o ośmieszenie Polski. Watykan się tutaj zachował wzorowo, bo nie wydał żadnego oświadczenia potępiającego tych biskupów. Z czego wniosek, że gdzieś tam lewica w Watykanie jest chwilowo w odwrocie, że papież Leon XIV nie kontynuuje tej takiej skrajnie lewackiej drogi swojego poprzednika. Natomiast zasadnicza kwestia jest taka, że obaj ci biskupi zachowali się w tym razem jak Polacy, stanęli w obronie spraw polskich i za to są gnębieni przez ten rząd. Zobaczcie Państwo, jak strasznie nisko upadł ten rząd Donalda Tuska. Ten rząd nie ma już żadnego pomysłu na Polskę, a powoli się mu kończą nawet kłamstwa i wykręty. Obrzydliwa intryga, obrzydliwy donos, obrzydliwe zachowanie, które pokazuje po raz kolejny, że tą klasę polityczną trzeba stąd wyrzucić, bo ona jest największym zagrożeniem dla Polski. Pamiętajmy o tym, oceniając ten postępek biskupa Meringa, przecież mamy prawo oceniać go tak jak każdego, czy hierarchę kościelnego, czy każdego polityka, że jakkolwiek uwikłał się w przeszłości we współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa, jakkolwiek bardzo nieelegancko się zachowywał w stosunku do arcybiskupa Lengi, w tej sytuacji ma rację. Ale co więcej, widać z wypowiedzi Sikorskiego i całego rządu, że bardzo chcieliby w jakiś sposób wyciągnąć konsekwencje wobec dwóch biskupów. Jak oni to zrobią? Czy na przykład wyślą jakiegoś umyślnego posłańca do episkopatu Polski i powiedzą: słuchajcie, jak nie uciszycie tych dwóch biskupów, to my przestaniemy finansować Kościół, spowodujemy, że Kościół nie będzie dostawał żadnych pieniędzy z publicznego budżetu. Jeśli by tak się stało, to ja bym temu przyklasnął, bo to by od razu zadziałało na biskupów ozdrowieńczo, ale nie w takim sensie, że przestaliby mówić tego, co mówić powinni, tylko właśnie wręcz odwrotnie, że może by podjęli decyzję o tym, że w imię prawdy, wierności Chrystusowi i wierności Ewangelii trzeba dać sobie zakręcić państwowy kurek. Z największym obrzydzeniem patrzę na to, jak się zachował tutaj rząd, bo przyzwyczailiśmy się już do tego, że nasze Ministerstwo Spraw Zagranicznych stało się Ministerstwem Spraw Nieudanych, że kolejni ministrowie robili wszystko poza walką o polskie interesy, ale takiej żenady, takiego gówniarstwa i takiego wstydu to naprawdę dawno się już nie najedliśmy. Do zobaczenia.
Więcej dowiesz się z szokującej książki Krzysztofa Balińskiego.